Jak zastąpić typowe składanie życzeń na weselu? Przede wszystkim przypomnijmy sobie, jak to jest z tymi życzeniami na weselu, a mianowicie kiedy para młoda pojawi się na sali weselnej, wszyscy goście z uśmiechami na twarzy podchodzą do niej, składając jej życzenia i tym samym tworzy się bardzo długa kolejka gości, którzy chcą parze młodej coś miłego powiedzieć. Z tego typem składania życzeń jest kilka kłopotów, a mianowicie tworzy się długa kolejka. Część osób po prostu czeka na swój moment, przez co im się zaczyna nudzić, zaczynają się rozglądać, zaczynają się rozkojarzać i wcale nie mają ochoty czekać w tej kolejce, bo na przykład chcieliby po prostu napić się czegoś chłodnego, bo w końcu dopiero co przyjechali do sali. Natomiast ci, którzy już złożyli życzenia, znowu muszą swoje odczekać do momentu, w którym to będzie na przykład wznoszony toast. No i trzeci, chyba najważniejszy argument jest to taki, w którym to wszyscy, ale to dosłownie wszyscy goście, łącznie z parą młodą, zapewne po całym dniu przygotowań i po ślubie są już bardzo głodni i każdy chciałby czymkolwiek jednakże ten żołądek zapełnić. Mamy na to kilka pomysłów, jak to zrobić sprawniej. A mianowicie, jeżeli rzeczywiście planujesz zrobić taką kolejkę, to można pomyśleć o tym, żeby przygotować jakieś finger foody dla osób, które albo czekają w kolejce, albo też już złożyły życzenia i mogą tymi finger foodami się poczęstować, przy okazji zwilżyć usta czy to lampką szampana, lampką prosecco, albo chociażby po prostu czystą wodą. Moim faworytem, jeżeli chodzi o składanie życzeń, jest to składanie życzeń na przykład w ogrodzie albo w chwili takiej, w której to para młoda sama podchodzi do gości, przyjmuje od nich życzenia. I tam też goście czekają za parą młodą i za oficjalnym przywitaniem i tam też to para młoda może odebrać te życzenia. Wówczas goście są rozproszeni, zajmują się sobą, rozmawiają, a para młoda w dowolny sposób podchodzi do gości i rozmawia z nimi na tyle długo, na tyle, na ile ma ochotę. Jeszcze jedna alternatywa do składania życzeń jest to motyw, w którym na początku wesela robimy tylko przywitanie szampanem. Następnie siadamy do obiadu, robimy pierwszy blok muzyczny i dopiero w momencie, kiedy po pierwszym bloku muzycznym zapraszamy gości na kawę, herbatę i na przykład deser, wówczas często też robione są zdjęcia z gośćmi, co ponownie robi nam kolejkę. Więc jeżeli zrezygnujemy z życzeń na samym początku, a planujemy sobie zrobić te zdjęcia, to połączmy te zdjęcia właśnie z życzeniami, dzięki czemu z dwóch kolejek zrobimy być może jedną, co też nam sumarycznie zdecydowanie ograniczy czas, a goście nie będą się nudzili na samym początku wesela, bo będą chcieli złożyć życzenia i pewnie przekazać jakiś drobny upominek, czy też radę małżeńską. Dajcie znać, czy któraś z tych alternatyw odnośnie składania życzeń przypadła Wam do gustu. Jeżeli macie swoje pomysły, też napiszcie w komentarzach, chętnie o tym poczytam. Być może już w tym roku na weselach będziemy mogli wprowadzić coś nowego.